Dzień dobry Państwu. W poprzednim odcinku czytaliśmy fragment kroniki Galla Anonima o tragicznym końcu Popiela. Mieliśmy tutaj też pewne przejścia z Piastem, jeśli Państwo pamiętacie, ale jakoś udało nam się wyjść z tej opresji cało. Dzisiaj przeczytamy również o dziejach Popiela, natomiast przeczytamy o tych dziejach z klechdy napisanej przez panią Cecylię Niewiadomską. Ta klechda została umieszczona w książce Klechdy domowe z 1962 roku. Podanie o Popielu. Niedaleko od Gniezna, nad jeziorem Gopłem, wznosił się gród Kruszwica. Tam mieszkał książę Popiel, jeden z następców Lecha, i rządził krajem groźnie i surowo. Chciał większej władzy niż mieli jego poprzednicy. Chciał rządzić sam, nie pytając nikogo o radę. Żona Niemka opowiadała mu nieraz, że tak rządzą książęta w Niemczech. A w Polsce z dawna był obyczaj, że kniaź w ważniejszych sprawach zwoływał na radę starszych kmieci, czyli gospodarzy, właścicieli ziemi. Taka rada, z kmieci złożona, nazywała się wiecem. Popiel nie chciał zwoływać wieców, a kmiecie, rozgniewani o to, nie chcieli z nim chodzić na wojnę, odmawiali mu posłuszeństwa. Popiel się obawiał, że z tego zatargu skorzystają jego stryjowie. Połączą się z kmieciami i odbiorą mu władzę. Zaprosił więc stryjów na ucztę, żona przyprawiła trucizną miód i wino i otruła wszystkich. Trupy wrzucono do Gopła. Zbrodnia jednak została prędko ukarana. Z ciał potopionych stryjów wylęgły się tysiące myszy i wyruszyły wszystkie do Kruszwicy, prosto na dwór zbrodniarza. Przerażony Popiel, nie umiejąc walczyć z takim nieprzyjacielem, ratował się ucieczką i z całą rodziną szukał schronienia w murowanej wieży wznoszącej się pośród jeziora na wyspie. Lecz myszy popłynęły za nim, dopadły go w wieży i zagryzły. Po lekturze tej klechdy napisanej przez panią Niewiadomską, no, nachodzi mnie kilka refleksji. Jedna to dotyczy wspomnianej przez autorkę żony Niemki. Pamiętajmy, że lata 60., w których powstawała ta klechda, było to niewiele lat po zakończeniu II wojny światowej i wszystko, co niemieckie, było złe, godne potępienia, czyli żona Niemka bardzo źle świadczyła o Popielu. Zresztą i w późniejszej historii wielokrotnie spotykaliśmy się, że przypinanie takiej łatki związków z Niemcami zawsze źle świadczyło o kimś, kto miał te związki z Niemcami, no chociażby słynny dziadek z Wehrmachtu. Kolejna rzecz, która tutaj się nasuwa i o której warto wspomnieć, to jest zdecydowanie różnica pomiędzy tekstem Galla Anonima a tekstem Cecylii Niewiadomskiej, no między innymi właśnie ta żona Niemka, tego w tekście Galla Anonima nie ma. Żeby być zgodnym z pewną z historią, to trzeba by zauważyć i powiedzieć, że żony Niemki były właściwie czymś zupełnie naturalnym wśród pierwszych Piastów. Żonę Niemkę miał Mieszko I, żonę Niemkę miał również jego syn Bolesław Chrobry. Były to po prostu małżeństwa podyktowane polityką, racją stanu. Więc posiadanie żony Niemki w tamtych czasach nie było niczym nagannym. Kolejna rzecz, o której tutaj pisze pani Cecylia Niewiadomska, no to jest kwestia tego otrucia stryjów, to też nie występuje u Galla Anonima. A następnie jeszcze jedna rzecz. Otóż Gall Anonim mówił, że Popiel skrył się w wieży drewnianej. Natomiast Cecylia Niewiadomska pisze w ten sposób. Z całą rodziną szukał schronienia w murowanej wieży wznoszącej się pośród jeziora na wyspie. Otóż oczywiście rację miał Gall Anonim. Popiel mógł się schronić jedynie w wieży drewnianej. W czasach Popiela żadnego murowanego budownictwa jeszcze nie było. Cecylia Niewiadomska prawdopodobnie kierowała się swoją wiedzą na temat wieży rzeczywiście istniejącej na wyspie w Kruszwicy, wieży, murowanej wieży, nazywanej wieżą Popiela, wieży, która była zbudowana za czasów Kazimierza Wielkiego. Jeśli chodzi o budownictwo za czasów Popiela, to było to głównie budownictwo, to było to z pewnością tylko i wyłącznie budownictwo drewniane. Tutaj widzimy z tyłu przykłady takiego budownictwa zrębowego z bali drewnianych. Natomiast również w tym czasie budowano inaczej, budowano ściany plecionkowe. Tutaj jeszcze pokażemy, mamy fragment takiej ściany plecionkowej. Natomiast, o, panie Dawidzie, mam taki pomysł, żebyśmy nakręcili film dotyczący Parku Kulturowego w Rzucewie. Może zaprosimy panią Danutę Król, która była projektodawczynią tego parku kulturowego. Tam są wspaniałe budynki wzniesione w konstrukcji właśnie plecionkowej.
To jest bardzo dobry pomysł, więc
Myślę, że tak zrobimy. To któryś z kolei odcinków może dopiero, może w lipcowych. Oczywiście dobrze było, gdybyśmy się wybrali do tego <laughs> parku w Rzucewie, no ale to zobaczymy.
no zobaczymy, zobaczymy.
<laughs> Dobrze. Także to pokażemy Państwu, jak to budownictwo to wczesne, średniowieczne wyglądało. Natomiast początki budownictwa kamiennego w Europie Środkowej wiążą się z wprowadzeniem chrześcijaństwa. Pierwsze budowle murowane powstały na najważniejszych wielkopolskich grodach dopiero za czasów Mieszka I. Wiedzę na temat architektury wczesnopiastowskiej czerpiemy głównie z wyników badań archeologicznych, gdyż żadna budowla z tego czasu nie zachowała się w całości. Większość reliktów odsłoniętych i przebadanych tkwi głęboko w ziemi, często w murach fundamentowych późniejszych konstrukcji. Znane nam dzisiaj relikty architektury z X i początków XI wieku są pozostałościami kościołów katedralnych i klasztornych oraz zespołów pałacowych, na które składały się palatium, czyli podłużny budynek i dostawiony do tego budynku, dostawiona od wschodu kaplica. Palacja wczesnośredniowieczne w Polsce nie odbiegały od wzorców europejskich i były ściśle związane ze sposobem zagospodarowania grodu. Budynkowi palacjum towarzyszyły budynki sakralne, mieszkalne i gospodarcze. Fasada główna dworu skierowana była ku centralnej części grodu, Majdanowi, przeznaczonej na potrzeby ceremonii państwowych i kościelnych, wieców, musztry i pokazów książęcej drużyny.
W średniowiecznej Europie panował specyficzny system sprawowania władzy, wymagający od przywódcy ciągłego podróżowania z całym dworem. Stolica państwa znajdowała się zawsze tam, gdzie akurat przebywał władca. Rezydencje dworskie znajdowały się więc w kilku najważniejszych grodach państwa. W państwie Mieszka I były to Ostrów Lednicki, Giecz, Poznań i Gniezno. Większość budowli, które powstały za czasów Mieszka I i Bolesława Chrobrego, przestała istnieć już w XI wieku, gdy ludowa reakcja pogańska i najazd Brzetysława Czeskiego w roku 1038 zniszczyły pierwsze państwo polskie i obróciły w ruinę dzieła architektury. Gall Anonim pisze o tych czasach tak. Grody się wyludniły, a ruiny katedr Poznania i Gniezna zamieszkały dzikie zwierzęta.